Kuchni, ciepła, tego klimatu, że będziemy chcieli spędzać w niej więcej czasu?
No myślę, że natura, czyli wszystko to, co możemy zrobić na frontach, na blatach, kolory, ale też to, co możemy przynieść. Jakieś zioła, to Kwiaty też.
Kwiaty?
I słuchajcie, ja to w ogóle, tak jak patrzę na tą kuchnię z boku, to cały czas mam taką potrzebę powiedzenia czegoś bardzo ważnego, że w ogóle w kuchni chyba ten układ i to, w jaki sposób ona już z założenia jest skonstruowana, czyli to, że na przykład ma wyspę i że stoimy frontem, że widzimy tego kogoś bliskiego, kto jest obok, albo na wprost, albo siedzi na sofie, coś ogląda, coś je. To tworzy taką właśnie niebywałą atmosferę bliskości i to już powoduje, że chce nam się wspólnie coś robić, gotować i być w tej kuchni.